Sąsiadowe powiedzonka. Witajcie widzowie! Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy poetami i będziemy sprzedawali wam fantastyczne teksty, nieprawdaż?
Prawdaż?
Jakim jesteś poetą dzisiaj?
No bardzo dobrym.
No ja myślę, sąsiedzkie powiedzonka.
Tak, to właśnie teraz chcemy wam zademonstrować.
Ja będę Andrzej Mickiewicz.
A ja będę Stefan Sienkiewicz.
Nie no, Stefan Słowacki będziesz, ale dobra, posłuchajcie tego, bo za chwilę zaprezentujemy wam prawdziwy kawał poezji. Bez pracy nie ma wypłaty, a bez wypłaty nie ma wody.
Ale jak to? Nie ma pieniędzy? Kur... mać, a... Jak to nie ma ratunku?
Co ma wisieć, nie utonie, spust na płucie w kącie. Co ma piernik do wiatraka? To, że wiatrak się może spierniczyć. Darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda i do dupy też nie. Gdy się diabeł spieszy, to sąsiad się cieszy. <laughs> Dopadnijmy go.
Grosz do grosza, a będzie luty, podkuj fiuty.
A masz. <laughs>
Au, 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 au. Jak się nie ma, co się lubi, to się kradnie, co popadnie, co w rączki wpadnie. <laughs>
A! Gdzie jest moja Hawira? Ty chu...
Fuck you, motherfucker.
Jak trwoga, to pokaż pieroga. <laughs>
<laughs> Pokażę ci. <laughs> Proszę.
O, o, jaki fajny!
Pieróg. Kogut myślał o niedzieli, a w środę ci do gęby napierdzieli. <laughs>
A, a fuj! Kto pod kim dołki kopie, ten się rozesra na klopie.
Kto pyta, temu walą kopyta, a nie błądzi na wielbłądzie. Hmm, muszę zadać pytanie, ale śmierdzą jemu kopyta.
Ale ja se siedzę na wielbłądzie. Kurwa. Kuj gorącą sraczkę, póki srasz na taczkę.
A masz, a masz, a masz. <laughs> O Jezu, ale stranie.
Lepszy wróbel w garści, niż kupować kota w garnku.
Hmm, co my tu mamy? Kota mam? Eee, rosołu z tego nie będzie. Mowa jest złotem, a milczenie ni z gruszki, ni z pietruszki.
Co? Jak to? Au! Au! Niech sąsiada przed skończeniem picia.
E, Stefan, jesteś zajebistym sąsiadem, wiesz?
Wiem, wiem. Chyba się na***ałeś.
Ja tam, mm, kocham cię, jesteś wspaniały, dobrze, dobrze cię mieć.
O, zaraz. Wsadzę, wsadzę ci do buzi zaraz. O.
Dobra, nie, no do buzi to jest gwinta tylko. O, pff, mm.
O.
O, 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 e, o, co się stało? E.
Nie wsadzaj siura do rury, ty p*** na niedźwiedziu. No, kurde. O. Hmm. Zaraz przetestuję.
Co tam się wyczynia? O Boże. O kurwa. O nie! A, <laughs> chyba nie chcę tego widzieć. Nieszczęścia chodzą parami, a twoi ojcowie zmieniają się szparami. <laughs> O ta, o, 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 raz tak, raz tak. <laughs>
Od przybytku głowa nie boli, ale od przybytku się w głowie pier...
Ale mam kasy. Od skurna. <gasps> O kurde. Chyba, ale mi się po... O, ale mi się popieprzyło we łbie. O, co się ze mną dzieje? A, system resetuje się. Strzeżonego Pan Bóg strzeże, twoja stara w rzece pierze.
Pan Jezus? Ratunku!
<laughs>
W marcu drapie się po jajcu.
O, ale mnie swędzi jajko, muszę się podrapać.
Czy podrap moje jajko też?
<laughs> Zgoda buduje, a sąsiedzi to chuje.
Co? Jak to?
Czarnobyl, zobacz Stefan, co my tu mamy. O kurwa.
Hmm.
Oho, oho. No i to by było na tyle. Widzieliście najciekawsze powiedzonka, które żeśmy wymyślili.
No właśnie, a teraz se to zapiszcie w słowniku i napiszcie w pamiętniku.
Mamy nadzieję, że one... Tak, mamy nadzieję, że staną się przysłowiami polskimi już na stałe w kanonie.
I, i niemieckimi, i w ogóle jakimiś tam żydowskimi, i ukraińskimi, i amerykańskimi.
To jest jedyna rzecz, która nam wyszła. Do widzenia!
Do widzenia, do pierdzenia.